Cześć, witajcie w nowym filmie. Razem z tatą wybieramy się do Kotoru, czyli miasta leżącego u wybrzeży Zatoki Kotorskiej. Jest to tak zwany fiord śródziemnomorski, jedyny w Europie, ponieważ tak jak już wiecie, na przykład z moich opowieści, fiordy to jest wizytówka Skandynawii, a jednak w basenie Morza Śródziemnego można znaleźć taki jeden fiord śródziemnomorski, czyli właśnie Zatokę Kotorską i tam się z tatą wybieramy. Tym razem w dwójkę nasza trzyosobowa ekipa została w hotelu. Oni będą prawdopodobnie spędzali czas na plaży i sobie leniuchowali tak, jak oni to lubią. Aktualnie jesteśmy bardzo wysoko w górach, tak wysoko, że aż widać tutaj chmury. Mniej więcej na naszej wysokości, troszeczkę wyżej. Jest bardzo gorąco, ale myślę, że będzie dzisiaj bardzo ciekawy dzień.
Tak, a wybraliśmy sobie trasę troszeczkę trudniejszą, ale ciekawszą. Trasa jest P1, ona od Budwy prowadzi
Cetyni?
przez Cetynię do Kotoru i objeżdżamy dookoła Park Narodowy.
Kotoru.
No ale tutaj mieliśmy sugestię z internetu, żeby właśnie tą trasą się puścić, ponieważ naprawdę warto i naprawdę już na samym początku ja bynajmniej jestem zachwycony widokami. No, trochę wspinaczki jest, samochód dostaje trochę po garach, bo pod górkę cały czas, prawie że.
I jeszcze serpentynami jeździmy, ale jeszcze dopiero zaczynają się te serpentyny, bo najlepsze serpentyny to dopiero przed nami między Cetynią a Kotorem, a na razie jesteśmy między Budwą a Cetynią.
No, tak, tak, Alicja może jak vloga robi, to wstawi z Google Maps taką serpentynę i to jest efektownie to wygląda i no <laughs> mało gdzie jest takich serpentyn chyba.
Z satelity, no. Dobrze, to my jedziemy dalej i odezwiemy się, jak będzie coś ciekawego na trasie.
Ty, ale zobacz, jaki duży jacht. To tutaj, gdzie to jest? To jest...
My już chyba jesteśmy przy Kotorze, tato, i to jest Kotor. Tutaj jest zipline i ja bardzo chcę na tym zjechać. I tutaj kończyliśmy swój zjazd, a tam go zaczynaliśmy. I powiedz mi, jak wrażenia?
No super, fajne widoki, wiatr we włosach. Ekstra.
Mi się bardzo podobało. To było moje marzenie, żeby zjechać na zipline w takich pięknych krajobrazach. Ja już przeczuwałam, że to się wydarzy tu w Czarnogórze. Jak planowaliśmy wakacje, to sobie patrzałam, gdzie w Czarnogórze można zjeżdżać na tych zipline. <clears throat> I bardzo się cieszę, że się udało. Było super, było troszeczkę adrenaliny. Był, tak jak tata mówi, wiatr we włosach, fajne widoki. Byłam w klapkach, <laughs> ale na szczęście nie spadły mi z nóg, więc było super. Zapłaciliśmy 30 euro za dwie osoby, więc naprawdę nie wydaje się to droga atrakcja. A myślę, że warta. No chociaż to minuta, czy tam dwie były, ale fajne, fajne odczucia.
Oj, oj, oj. Sytuacja awaryjna. Nie mieścimy się wszyscy na drodze. Wjechaliśmy w jakieś krzaki. W roli głównej autokar i kamper. Mega szacun, że oni się podejmują jeżdżenia po takich drogach. To akurat jest serpentyna. O, zaraz wam pokażę. O. No. Kochani, już dotarliśmy i witamy was w Kotorze. Za nami piękna forteca o kolorze wody turkusowej. Za nami i w sumie wokół nas góry piękne. Tuż przed nami hotel na wodzie. <laughs> I właśnie zaczynamy nasze zwiedzanie Kotoru. Pokażemy wam najpiękniejsze miejsca, które tutaj zobaczymy. Teraz czas na obiadek. Ty masz chicken, chips i warzywa.
Vegetable.
I vegetables. Ja mam vegetables, chips and, nie wiem, meat jakiś.
Lemon, ogórek to jest cucumber i pomidor to jest, nie wiem, tomato.
Tomatoes. Lekcja angielskiego z Ireneuszem. A teraz powiedz, ile nas kosztowało takie?
This order is cost 24 euro.
24?
Euro.
Okej. To smacznego. Mamy mapę, słuchajcie, po polsku o Kotorze. Także super.
A to sobie odpuścimy, bo
Mur chiński. <laughs> No.
za duży wysiłek energetyczny.
Tutaj widać Stare Miasto i my już je zwiedziliśmy. Tam zjedliśmy obiad, kupiliśmy pocztówki.
Tu zaparkowaliśmy i tu gdzieś jesteśmy.
Tak, tu parkujemy. Tu jesteśmy. Czekaj, czekaj, o tu.
A to dopiero tu.
Tak.
Idziemy tu.
Dobra. Lecimy.
Chodź. A teraz czas na orzeźwiającą kąpiel i skoki do wody.
Ticaj on mi this.
Bardzo gorąco w aucie, ale teraz zaczynamy drogę powrotną. Już tym razem nie przez tą przepiękną drogę PK. Przepraszam, nie PK. PK to rejestracja w Kaliszu. P1. Tylko już tutaj nad wybrzeżem, żeby nie przedłużać trasy. A trasa i tak jest przepiękna, bo jest morze, są góry, więc jest świetnie. Jest już następny dzień, a ja zapomniałam się z Wami pożegnać, więc zrobię to teraz. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. My jesteśmy bardzo spełnieni tutaj na wakacjach w Czarnogórze i właśnie wybieramy się nad jezioro Szkoderskie, czyli największe jezioro na Bałkanach.
Śmietnik.
I co?
No, jaka vlogerka.
Do zobaczenia w następnych filmach.